W całym procesie rewolucji gender wykorzystuje się bardzo dobre postulaty, kary-, karykatury wartości. Mówi się o tolerancji, prawda, ale to nie jest tolerancją. I każdy z tych młodych ludzi chce być tolerancyjny, chce, żeby były równe prawa, więc wszystko to, co głosi rewolucja gender, jest bardzo chwytliwe dla młodych ludzi i to jest niebezpieczne, bo oni nie widzą tego, jak jest, jak jest naprawdę.
Ta ideologia ma na celu między innymi oczywiście indoktrynację tych najmłodszego pokolenia, po to, żeby później już wychować kolejną generację tych ludzi, którzy nie mają żadnych ograniczeń, nie mają żadnej moralności i demolują de facto w swoich później krokach ten system wartości, który jest stworzony, stworzony poprzez chrześcijaństwo, przez zasady moralne.
Dzisiaj tak my uważam, że trzeba zdecydowanie bronić chrześcijańskich wartości, że wizja, chrześcijańska wizja człowieka, ona jest tylko prawdziwa, ona tylko daje szczęście. Wszelkie karykatury wizji człowieka nie dają szczęścia i wielu tych młodych ludzi dzisiaj, którzy przyjmą różne postulaty rewolucji gender, tak naprawdę będą nieszczęśliwi.